No witajcie kochani, tu Stefa RedHer ponownie u Was. Widziałam, że się pojawiły komentarze i pytania. Dziękuję Wam za to bardzo. No niestety nie każdemu się podoba tą, ta forma tych warsztatów artystycznych i tego przebierania się. No ale jednak niektórym się podoba, więc dlatego też będę kontynuować. No, jeśli, znaczy może inaczej, zapraszam tutaj osoby, które, yy, znaczy wszystkich zapraszam, yy, ale tutaj jednak potrzebne jest poczucie humoru, dystans i no jednak taka chęć współpracy i zabawy ze mną. No bo inaczej nie będzie miło tak. No ale szkoda, ale dobra. Mamy, yy, mam tutaj pytania, więc odpowiem na nie. Yy, padło pytanie, jak wyjść z roli. A no więc, jak już mówiłam, nie zapędzajmy się w przestrzenie mądrości, tylko Stefa odpowie z poziomu <coughs> Stefy, czyli z roli wyjść, no najlepiej wyjechać rowerem albo ciągnikiem czy traktorem, to by było najszybciej, ale generalnie pozdrawiam rolników, bo bardzo uwielbiam rolników. No to tak, ale inny przykład wyjścia z roli to jest na przykład jak człowiek siedzi w jakiejś roli, swojej roli na przykład ojcowskiej. Jest mężczyzna, który jest w roli ojca i on się zajmuje ciągle tylko tymi dziećmi, no to wyjście z roli to jest po prostu wyjście na piwo na przykład i, i, i wreszcie trochę zrównoważenie tego, bo ile on tam ciągle się tylko tymi dziećmi zajmuje, ile można, no, no musi trochę złapać siebie i wyjść na piwo z kumplami na przykład. Ale nie wiem, czy to się Wam spodoba, co Wy na to. No bo to tak rozrywkowo i no to tak po, po, po red, red, redherowemu oczywiście. No i tak, no i więcej pytań nie ma, bo to tylko jedno takie, tro, trochę takie jedno. <laughs> Takie trochę jedno. No ale co tutaj? Mo- mogę Wam jeszcze, co? Ja nie tylko mogę odpowiadać po redherowemu na... Ja mam też taką złotą kulę, zobaczcie, i mogę tak Wam coś wywróżyć. A, jeszcze tam było zalecenie, bo dostałam super taką zalecenie. Dziękuję Ci za to zalecenie, że, że powinnam coś połowę, bo szkodzi. Czy szkodzi, to w sumie rozwija bardzo, ale w sumie racja, może czasami... Kiedyś też takie zalecenie dostałam żet P. Wiecie, co to jest żet P? Żryj połowę. No i to w zasadzie to było coś w stylu tego zalecenia. No ale jeszcze można to inaczej No, także już jak to z roli wyjść, czy wyjechać traktorem, wiecie, ale to najlepiej tak, ale po co wychodzić z roli? Tam i tak tyle, tyle jest roboty, że to nie ma co stamtąd wychodzić w ogóle. No ale to tak wiecie. No jak coś, to się polecam i, i czekam. No, no kurczę blade, chcecie tej Stefy posłuchać, czy nie chcecie? Ja nie wiem już. Jak wam się nie podoba, no to ja sobie pójdę gdzieś indziej. Wyjdę z roli po prostu. <laughs> Pozdrawiam was. Pa!